Siema widzowie, chciałem tylko na początku powiedzieć, że w tym filmie występuje dużo wulgaryzmów, zwrotów akcji oraz oczywiście dużo przenośni oraz sarkazmów, także nie bierzcie tego do siebie oraz na odcinek powstał w ramach humorystycznych miłego oglądania. No na stat! Dobra, napieprzamy panowie! Widzowie, następny odcinek, witam was z pierdoleniem level 4.
Kurwa, nie jest szósty?
Nie wejdę, kurwa, no nie wejdę, no.
No kurwa, zaatakowali nas, ty poszedłeś! Dobra, ale nie wiadomo.
Napierdalać!
Będziemy wielce skarbów mieli, panowie.
Połączenie z kontem Xbox Live zostało utracone.
Kul nie mam, kul nie mam.
Sprawdź swoje połączenie. No ja ci pierdolę, zaraz, czekaj, kurwa.
<laughs>
Marcin, łataj.
Weź Karol tam pójdź łatać.
Ja napierdzielam w niego jak
Dobra,
Dobra, to
Ja
Steam grę restartuje.
strzelaj.
napierdalam już, spokojnie.
Czekaj, kurwa, konto Steam restartuje.
Jest, padła chyba.
Nie.
Chodźcie pomocy, nie wiem skąd się leje.
Kurwa, jak mi laguje.
Szybko, chodźcie tu.
Treść się podoba.
Kurwa, nie mamy już kul.
Dobra, dobra, idę tego, idę.
Ale może w innej beczce masz.
Dobra, ja idę łatać.
Ej, tutaj nie możesz wylewać, tutaj się nie liczy jak wylewasz.
Wiem, przypadkiem. Bo nas w ogóle kotwicę zajebali nam.
Wiem.
Kurwa, tu nie ma dziury na dole. Panowie, bo my to nie my. Kurwa, tu nie ma dziur.
No właśnie.
Tu nie ma dziur na dole. A kurwa, może się teraz porobiły w sumie.
Teraz już jest.
Może się syrenka odpaliła.
Teraz już jest, faktycznie. To ja to będę łatał, dobra? A wy tam strzelajcie.
Gdzie jest skrzynia? Tu jest skrzynia.
O! Ja im wlewam na statek tą wodę.
Nie mamy już.
Dobra, woda wyjęta z dołu.
Nie mamy już kul.
Jak to nie mamy już kul? Ja mam kulę jeszcze dwie. Patrz dwoma kulami, tak jak rozpierdolę.
Aha, fajnie. O, trafiłem.
Czekaj, ale będzie napierdolanie. O, pek, jak w Battlefieldzie.
O, trafiłem!
Trafiłem.
Miałem dwie rzeczy, kurwa. O, ja pierdolę, panowie!
Co jest grane?
Kamień!
Nie!
<laughs> Największy
Skręcaj!
Nie!
Dobra, do handlarza.
przeciwnik tej gry, kamień!
Dobra, płyniemy do handlarza, ja pierdolę to. Rudy
Płyniemy na tą wyspę już.
Nie łatać.
Mi kurwa.
w prawą stronę płyń, gdzie ty już w ogóle ominąłeś tą swoją wyspę.
A kto tu patrzy map? Czemu wy mapy patrzycie teraz?
Nie, ja poszedłem po deski, ogólnie będę teraz łatał, bo są tutaj te dziury jak ser szwajcarski.
Kurwa.
Tu nie ma, tu nie ma dziury, tu nie ma dziury, dobra.
<clears throat> Dobra, tam kurwa jest ta wyspa, dobra.
Zaraz z boku to nie trzeba łatać, bo tylko
To gówno nas goni! To gówno nas goni!
Nie mamy kul, panowie.
No wiem.
Nie ma dosłownie niczego w tej skrzyni.
Ej, musimy na jakąś wyspę popłynąć.
No żeśmy wszystko wyjebali na wszystko, chłopie!
Ej! A sprawdźcie, czy nie macie w tych paczkach z zasobami.
Będę... O właśnie!
Ja je rozpakowywałem.
Nie,
Ej, będę nawalał do nich z tej różdżki magicznej. Ej, rozwalam statek tym!
Ale czemu to nawet...
nie, raczej nie działa.
Czekaj, jak na...
To nie działa, to nie zatapia statków.
Ej! Kurwa, ale płyną to do nas, będę napierdalał do nich, żeby nie podpłynęli. To mocno.
Nie wiem, nie napierdalaj, może nas zostawią, bo czasami przypływają koło ciebie, ale nie muszą strzelać.
Czemu nawet wody nie mamy?
Talo!
Już i tak za późno.
Za późno!
Teraz już będzie strzelał, bo kurwa napierdalasz w nich cały czas. No kurwa, zajebał nam kotwicę.
Kurwa, nieprawda!
No nie kurwa w ogóle, chodź naprawiaj zwale.
Mam nadzieję, że płyniemy prosto.
Kurwa nawet na dole... O dobra, teraz jest już dziura.
Ej, może ktoś by popłynął, a po prostu do nich i ich zabijał bez przerwy. Wow,
No właśnie.
Au.
jak Rudego wyjebało na moich oczach.
No dobra, panowie, to chyba restartujecie sesję.
No nie, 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 ale najpierw skarbie musimy oddać.
Nie no, kurwa, co to jest za gówno, że ja nie mogę wejść do sesji, kurwa.
Oni czarami kotwicę opuścili, czy to kto?
No oni. Dawaj, podnoś. Bartek.
Czekaj. A, dobra.
Ja będę napierdzielał w nich. Ale kul już nie mamy, trochę przejebane.
Kurwa, napierdalają w nas te pedały. No weź pomóż nam, kurwa, kotwicę ściągnąć.
Dobrze jest!
Dobra, chuj już z tym.
Połączenie, ja pierdolę ci. Pierdolę ci matkę z tym błędem.
Ja w nich nawalam, żeby w działa na działa nie siadali. Kurna. No i dobrze. Sukę dostają.
Widzę, jak kurwa.
Dobra, może teraz zostawię, no. Dobra, teraz to mam...
Wstają, no.
Dobra.
Ze skrzyni zaczyna się lać. Ale mamy dużo wody na pokładzie.
Jak to...
Paki. Paki.
W tej kurwa
Czemu to...
Drugie piętro nam zalewa. Drugie piętro.
gównianej smutku się leje?
Tak.
Wszystko się leje.
Dobra, wywalę tu skrzynię.
Wywal tą skrzynię. Łataj ktoś.
Ona 6000 tylko. O kurwa, rzeczywiście, wypierdalaj to!
Płyniemy.
Wyrzucaj to już, a natychmiast.
Wyjebałem.
Pierdol to szybko.
Wyjebałem, wyjebałem to.
Marcin, ja wyrzucam wodę, ty łataj.
Ale ja ją tak lubiłem.
No.
Tylko nie zatońcie, panowie.
Mhm.
Dobra, jest dobrze, jest dobrze, opanowane.
No ale jest dobrze już.
Dobra, ej, możecie...
Kurwa, trzeba było jednak te dziury na górze też załatać.
Kurde, oni uciekli od nas, już nie atakują nas chyba piraci. Ej, może ktoś mnie wziąć...
No.
Bo to chodźcie tą skrzynkę znowu weźmiemy, jak przestała płakać już. Bo ja ją całe...
Dobra, to dawaj. Ją chyba trzeba do wody wrzucać po prostu.
Ja tu całe... Dobra, gdzie oni są, kurwa? Biorę tą lachę i lecę tam do nich. Gdzie oni są? Tam są, kurwa?
Pierdolimy.
Ale żeś.
Kurwa, źle żem się wystrzelił.
Nie no, tyle pieniędzy mi można to wejdzie.
No mnie odbiła kurwa deska. Weźcie podnoście kotwicę. A bo
Już, już.
Jak podnosić?
oni mają kurwa tam załadowane już kurwa tą kulę, która opuszcza nam kotwicę, kurwa mać.
Masz płynąć. No właśnie, oni mają tego nieskończoność, to nie ma sensu podnosić tej kotwicy.
No właśnie to jest kurwa pierdolone, czemu oni to...
Ej, mamy jedną kulę!
Tańca.
Tutaj mamy, mogę napierdalać, napierdolę.
Nie, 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 nie.
Kurwa kulę tańca.
To nic tam nie da, że oni zaczną tańczyć.
A pierdolę. Może będą tańczyć. Weź mnie wystrzel, wystrzel mnie.
Tańczą.
Tylko nie tam, naceluj, naceluj, naceluj.
No.
Dawaj, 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 dawaj!
No i kurwa wykręcili.
Trafiłem, kurwa no.
Czemu te szkielety tak dobrze wykręcają kurwa przed graczami?
Nie no, rozpierdolę to.
Kurwa wystrzeliłem się.
Dobra, zaraz na ligę idziemy.
Nie no co ty pierdolisz, jaką ligę.
No na ligę już, na dzisiaj starczy tej gry.
No ale musimy kurwa najpierw...
Ja i tak kurwa nie wejdę, to chuj tu.
No sprzedać to trzeba najpierw.
No najpierw sprzedamy to i chuj, idziemy już z tej gry, no.
No ale kurwa, sprzedaż to kurwa, powodzenia.
No zaraz sprzedamy. Tylko to musimy wygrać ligę pewną.
Kurwa zaraz.
Puśćcie mnie na ich statek i oni już nie żyją.
Kurwa dostaniesz raz shotguna i kurwa ty będziesz nie żył.
Dobra, ja zabijałem cały statek tam razem z Kamilem, a ty się odzywasz.
Kurwa wchodzę na ich statek, pierdolę to, nie będę czekał. No chodźcie chuje jebane.
Kolejna kurwa kotwica na ryj.
Dobra, jestem na ich statku, pierdolę. Szmaty jebane. Co strzelacie, chuje? Kto wam...
O łataj, łataj!
Za dużo dziur, drewna nie mam.
Napierdalam w nich, nie będą kurwa strzelać na mojej warcie. Kurwa nie strzelać, frajerzy. Kurwa.
Łatam.
Chuj, jak tym razem nie zadziała, to
Proszę.
O kurwa shotguny mają.
zakładam nowe konto na Xbox Live.
Chuj z nim. Kurwa shotguna.
Się kurwa konto banowałeś czy co?
Pierdalam kurwa shotgun. Ta kurwa dostał bana za siedzenia za komputerem. Kurwa nie mam...
No kurwa było, kurwa.
Chuj, nie mam tego. Ja pierdolę, nie mam...
Dobra, już załatałem.
Kurwa zajebali mnie. A. Ale mam kryzys, ja pierdolę.
No ja w ogóle my mamy to w końcu smutku?
Ej, czy to
Nie no,
Nie.
jest śmieszne?
wyjebałem ją.
Jakiś kurwa 10 lub 20 minut zapierdalacie się z jednym statkiem, w tym czasie od 10 lub 20 minut próbuję kurwa wejść do gry.
Dobra.
No zgadnij, dlaczego się napierdalamy w jeden statkiem, bo może nie mamy w czym w nich napierdalać.
No.
Proste. Rudy Szybko, Rudy, zapierdalaj prosto!
Nas kurwa cały czas goni. Weź kurwa zmień ten kierunek tego żagla, bo kurwa mi...
Już zmieniam, które?
Przednie?
Nie te, bo ja już zmieniam. Zostaw go, on jest dobrze akurat.
Przednie nie? Dobra. Ranga wzrosła 19, nice. 1000 złotych.
Ja 50. Ja jeszcze nie. Ja chyba 54. Mówiłem dzisiaj czy.
A ty to no life już bez przerwy.
Ja z Kamilem grałem wcześniej, kurwa.
Dobra, jest wszystko robione. Uj. Dobra, nie ma dziur, jest dobra, zajebiście. Patrzę wszystkie deski. Mamy desek mamy jeszcze w ciul, 32, więc jakby nas zaatakowali jeszcze, to można się bronić.
Kurwa, nie chcę nic mówić, ale cały nasz pokład drugi, kurwa, ma wszędzie dziury na każdej, kurwa, ścianie, nikt tego nie za...
Jak kurwa rozłączyć konto Xbox Live?
Rozłączyć konto kurwa Xbox Live?
Wyloguj się z Xboxa.
O tak, na w prawo! Czekaj, kurwa. Dobrze płyniemy? Na prawo bardziej!
Wiem, ale płynę do portu!
Kurwa, gdziekolwiek!
No nie, nie gdziekolwiek, kurwa.
Oby te chuje nas nie dogoniły i żebyśmy mogli to sprzedać w pizdu.
Czemu oni, kurwa, was w ogóle gonią od całej mapy?
Kurwa, nie wiem, wkurzyli się na nas, może im nie mamę zajebaliśmy.
Albo nawet parę.
Tak. Dobra, jest port! Kurna, jest nasze wybawienie! Ej, wiecie co panowie? Mój plan jest taki, bierzemy wszystkie skarby i na ląd, wypierdalamy ten statek, w dupie mam ten statek, po prostu wszystkie skarby, żeby były na lądzie.
A przecież jak on się zatopi, to wszystko wyleci, to będziemy mogli sobie pozbierać.
No w sumie?
Ale wtedy mogą, kurwa, zatonąć.
Panie dom.
No właśnie. Więc wszystko kurwa na...
Kotwica! Jeszcze trzymaj, jeszcze trzymaj, bo...
Kurwa, biorę wszystko i na ląd!
Wejdź do gry.
Co tak wcześnie mówiłeś o tej kotwicy?
Mogłeś jeszcze, kurwa, ją złapać.
Jak?
Ja się nie znam.
Ja pierdolę. Weź, kurwa, pomóż mi szybko ją ściągnąć. Myśmy, kurwa, mieli bliżej.
Nie, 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 już tu pakuję do skrzyni rzeczy, żeby to wynosić.
Mamy, kurwa, jedną skrzynkę. Ja pierdolę, zaraz dostaniemy salwę.
Szczątki diabła biorę.
Dobra, pierdolić już to ja wszystko na brzeg biorę. W sensie wszystko na ten, na molo.
Mhm.
No.
Dobra, jest, na molo już jest skrzynka jedna.
Już napierdala w nas.
Ej, może pójdę po kulę może szybko, co?
No.
Kurwa, lecę po kulę.
Nie, my się nie chcemy bić. Wyrzućmy to wszystko na brzeg i dopiero.
Czyli jebać już ten nasz statek, oby... O, skręcili. A to wyjebane, żeby atakować nas znowu.
Cumuj, cumuj.
Kurwa, są kule.
Wiem, staram się, ale kurwa muszę trzema rzeczami się zajmować naraz, żeby nam statek kurwa nie zatonął.
Ty, dobrze jest, dobrze.
Kotwicę i wykręcać. Dobra.
Kurwa, mam kulę, idę napierdalać w nich, mam 20 kul.
I oni już się wycofali.
Serio?
Kurwa.
Chyba.
Nie, kurwa, tam sumują kurwa z drugiej strony portu. Pierdolone.
Dobra, lecę.
A też teraz z graczami napierdalacie?
Nie.
Nie, ze szkieletami, kurwa, z inteligencją graczy, co nas gonią od drugiego, kurwa, końca mapy.
Dalej?
Gdzie są oni?
Nie wiem.
Nas gonią.
Tam są.
Rozpierdolona jest ta gra jaka po prostu.
Ładuję działa, kurwa.
Dobra, załatałem w dół.
No chodźcie, chodźcie, chuje jebane.
Weź, kurwa, na tym statku jedna mała dziura, kurwa, napierdala tyle wody, co trzy na tym, kurwa, trzyosobowym.
Dobra, jeden wynosi, a reszta kurwa pilnuje. Płyną ciule oczywiście znowu.
Ty, a wy straciliście tą skrzynkę.
Kurwa, zajebali nas.
Dobra, mam, biorę, napierdzielam im, tylko czekam, aż się popłyną.
Ty!
Ja pierdolę, no.
A, nie, nie mogę, kurwa, jednak. Nie wiem, co się odpierdala z tym kontem. Nie wiem, chuj, chyba teraz
Wy kotwicę podnieśliście.
Czemu one dalej, kurwa, nas
PC robię.
Czemu?
napierdala?
Czemu płyniemy?
To podniósł kotwicę.
Co jest kur...
Ja.
Właśnie, to jest moje pytanie, kto podniósł kotwicę?
No super, kurwa.
A tak było odpłynął?
Czemu wynosiłem wszystkie rzeczy, a wy podnieśliście kotwicę?
Ona się, kurwa, chyba sama podniosła.
A, sama się podniosła.
No kurwa, nikt z nas nie podnosił.
No ja weszłem do gry i podniosłem.
Problem.
Napierdzielam w nich, dostali, chuje. Teraz to kurwa będą mieli przejebane, mam gdzie strzelć, kurwa, czym napierdalać w nich. Się zezłościłem.
Ale agresja!
A!
Kurwa!
<laughs>
Dostali! Dostał, zatopiłem chyba ich. A nie chuj jeszcze.
Autentycznie, kurwa, robię kartę z PC-ta, wydrzeć.
No kurwa, chłopie, weź. Bartek, bierz skrzynkę z wody. A, bo ty tam na molo masz jeszcze.
Tak.
Co oni tyłują?
Dobra, to ja tutaj na brzegu już będę, przy rozbitku.
W dupie im się?
Dobra, dobra.
Złapię.
Odpłynęli?
Zawracają się oczywiście.
Dobra, obstrzeliwuj, żebyśmy nie utonęli.
Mam jeszcze jedną kulę.
Kurwa, dużo.
Teraz zajmuję się deskami.
Ja pilnuję, nie? W razie czego będę w nich nawalał, no ale jak oni podpływają od drugiej strony. No nie, no debile, ja mówię wam, za sam tą kotwicę zabiorą i będziemy na wodzie.
Uuu, ale to było kurwa chuj warte.
Sprzedać.
Czaszka kapitana za 2000. Kurwa, szkoda, że Kamila nie ma. Gra go strollowała.
Nie wkurwaj mnie nawet.
Pierdolona ta gra jest.
Ej, dobra, jak robię na sukę.
Dobrze to słyszysz.
Uciekają, znaczy uciekają, zawracają się, bo nie mogą chyba mnie dorwać w tą stronę. Dobra, idę po więcej kul, bo ja ciula zrobię z tymi. Oni są tak zagrowani.
Weź przy okazji skrzynkę jakoś.
Może ktoś powie, czemu mi oni są tak na nas zagrowani, w sensie...
Bo was nie
Chuj wie!
Tak jak megalodony nas co chwilę gubiły, to ten nas goni przez całą mapę.
lubię.
No kurwa.
I nie odpuszczę.
Bo wiesz, to jest tak... Albo to jest dłuższa historia, po prostu Megalodon postanowił, że spierdala i oni są jego wysłannikami.
Nazwa odcinka, wpierdalający statek.
A, bo ty też to nagrywasz cały czas.
To będzie dobry odcinek, tak by the way. Więcej przekleństw kurwa niż w jakimkolwiek filmie jakikolwiek słyszałem.
Dobra, podpalające kule.
No. Szczególnie z mojej strony.
Chłopaki, to się liczy.
Dobra, oni sobie odpłynęli.
Ta?
No już chyba nie wykręcą.
No.
Trochę.
Za wyspą są.
Panowie.
Ale wiecie, jak mam teraz chęć im wpierdzielić? Szczerze, popłynąć za nimi i rozwalić.
Nie.
Teraz sprzedajemy, uch.
Dobra. Ktokolwiek będzie sprzedawał tą ktokolwiek będzie szedł z tą skrzynią, żeby ją sprzedać, współczuję.
Dobra, jest trochę pieniędzy.
Nie. Nie.
Co?
Ja pierdolę, gracze.
Inny statek. No właśnie.
To bierz wszystko, co najcenniejsze, sprzedajemy.
Bryk.
Szybko, dawaj. Bierzcie wszystkie te skarby, sprzedajemy. Dawajcie, szybko.
Kurwa, idę sprzedać te księgi.
Dawaj, dawaj te księgi, szybko, Rudy. 2000, dobra.
Jedna księga jest na porcie jest jedna księga.
Ja sprzedaję wszystko, co jest. Gracze, gracze, kurwa, podpływają do nas.
Molo.
Biorę wszystko, kazbeczki.
Jak was jeszcze napierdolą, to będę się śmiał.
Czemu jestem upity tą beczką?
No bo ona ma taki efekt.
Dobra, ja ją doniosę, ja jestem tego godzien.
<laughs>
Pierdala się ktoś na statek i ze statku zdejmuje rzeczy, bo tam jeszcze jest fuj.
Ale Rudy, ty...
Co ty robisz? Gdzie ty biegniesz?
Książką idę! Do karczmy, kurwa.
A.
2000, 3000, dobra, dawaj, dawaj, dawaj szybko te się.
Książkę można sprzedać tylko u tej babki.
Dobra, ale chyba nazwę. Księga Mocy 4.
Nie, oni sobie polecieli gdzieś.
Ej, czemu no, czemu dostałem, pisał...
No to dobrze, chociaż tyle.
Czemu pisał mi enchant z Minecrafta, dostałem achievement?
Księga Mocy, bo sprzedałem Księgę Mocy.
A, ciekawe. Interes. A jakby nas teraz zaatakowali, to by farta mieli, bo mi mam tyle skarbów.
Tak. O, napierdalają chyba.
A ja zgaduję, że skoro portu przypłynęli, to oni też mają.
Ktoś się napierdala. A, bo tu kurwa z drugiej...
Nie wiem.
Panowie!
Tak?
Te pierdolone szkielety tutaj dalej są.
Nie no! Co za debile, ile można?
Napierdalają się kurwa z tymi typami.
To dobrze, oni nas chronią.
Teraz.
Dobra, ale oni są tak rozwaleni, że oni są na trzy strzały te szkielety.
A to jest jakiś jeszcze pomniejszy, to jest dwuosobówka, wcześniej była trójka. Trójka uciekła, teraz dwójka jest zaraz obok przy nas.
Dobra, ale bierzemy szybko, te sprzedajemy, dawajcie, bo my jesteśmy tak w dupie teraz.
Ej, tak z ciekawości, ile masz minut filmu?
Co? Już 3 odcinki.
O kurwa.
Teraz następny ten, co teraz nagrywam.
O.
O, ale mam niebieskiego gówno. Dobra, sprzedajemy wszystko, kurwa, diamenty.
Będziesz miał contentu, kurwa, cały rok.
Masz? Gdzie ty masz w ogóle tą skrzynię skarbów?
Cały.
Nie, a nie, w sumie straciliśmy tą najcenniejszą skrzynię.
Aj no.
Tą.
Płaczącą, płaczącą.
Nie, kosiarza.
A czemu ją straciliśmy najważniejszą skrzynkę?
No bo ona jest w chuj warta.
A to nie sprzedałeś ją?
No kurwa, przecież ją można sprzedać tylko w Reaper's Hideout.
A, no tak. No ale no wiecie, no wyjebane. Skoro udało nam się coś sprzedać i w ogóle. Ale zobaczcie, zostały nam te chujowe tylko czaszki do sprzedania po 200 zł, to w sumie i tak się nam nie opłacało.
Nie, no zostało tam kilka jeszcze tych łajdackich, chyba dwie łajdackie.
Dobra, to chodźcie na ligę.
No, ile kasy zarobiliście? 27 tysięcy i 100 niebieskich mam.
Ja nawet nie wiem, ile miałem hajsu.
To ja z 8000 zarobiłem tak.
Dobra.
A ja całe nic, kurwa.
Ja mam 140 tysięcy, a wydałem.
No i dobra, koniec.
Aha.
Piękny akcent, piękne zakończenie.
Wieżę, o, jeszcze jedną rzecz chyba sprzedać.
A teraz czas się położyć na plaży i dobra.
No.